Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam Was na kolejnej aurze dnia. Mamy już środę, 26 maja 2021 roku. Przy okazji Dzień Mamy. Pamiętajcie. Moi drodzy, no cóż, zaczynamy szybciutko od numerologii i astrologii. Ja za chwilkę Wam tutaj przedstawię wszystkie informacje, jakie właśnie a propos tej naszej dzisiejszej aury przygotowałam. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest podładaniem wibracji liczby 9, więc jest to taki moment, w którym powinniśmy zakończyć wszystkie sprawy, które nie przyniosły oczekiwanego rezultatu, oczekiwanego efektu. No chyba że coś tutaj jeszcze, słuchajcie, rokuje, że może gdzieś tam zaowocować czymś w przyszłości, no to róbcie to, tak? Jeszcze tam, dajcie temu czemuś szansę. Nie pozwalajcie sobie, żeby różne dziwne kwestie zaśmiecały wasze życie, żeby różne dziwne osoby, takie pijawki energetyczne, wampiry energetyczne korzystały z waszej energii, z waszego czasu, dlatego że słuchajcie, wasz czas jest najcenniejszym darem, jaki tutaj macie, bo energię jeszcze można odbudować, ale czasu już się nie cofnie, czasu się nie wróci, więc to jest najcenniejszy skarb, jaki mamy i o ten skarb niestety albo stety należy dbać. Wszelkiego rodzaju, moi drodzy, nie przynoszące satysfakcji sytuacje osobiste, sytuacje takie interpersonalne, ludzie, którzy są dosłownie tak jak pijawki, nie oferują Wam nic w zamian. To wszystko, słuchajcie, powinno dzisiaj ulec zakończeniu, wyjaśnieniu, zamknięciu. Traktujcie siebie z należytą starannością, z należytą pieczołowitością, moi drodzy. Jeśli zdecydujecie się na to, żeby dzisiaj coś zakończyć, nie idźcie na żadne kompromisy. Musicie zrobić wszystko, żeby wasze życie w następnym cyklu dziewięciodniowym funkcjonowało w jak najlepszym porządku, żebyście byli jak najbardziej skuteczni. To jest, moi drodzy, naturalna kolej rzeczy, że wszystko ma swój początek, środek i koniec. I najpierw, moi drodzy, jest coś, co się zaczyna, później wiadomo, że ma coś swój środek, jest koniec i teraz w tym momencie właśnie przygotowywujemy grunt pod nowe rzeczy, po to, żeby mogły być nowe początki. Dlatego właśnie, moi drodzy, taka jest maszyneria uruchamiana, niezbędna maszyneria Wszechświata. I tak to, moi drodzy, wygląda. I cóż, w dniu o wibracji 9 właśnie przygotowywujemy sobie grunt pod nowe rzeczy. Moi drodzy, jest to świetny dzień na to, żeby zakończyć na przykład niechcianą relację, niechcianą znajomość, niechciane kontakty, niechciane jakieś układy zawodowe, niechciane zlecenia, niechciane prace, czy na przykład jakieś bardzo trudne działalności, załóżmy gospodarcze, które nie przynosiły żadnego zysku. Warto wtedy zakończyć je na dniu o wibracji liczby 9. Mamy wtedy większą szansę, że no nie będą się ciągnęły za nami jakieś problemy z tym związane, albo nie będą się ciągnęły długo, na przykład takie jakieś tam problemy, inne problemy finansowe. Więc moi drodzy, to jest dobry dzień na to, dobry dzień też na to, żeby po prostu złożyć na przykład jakieś dokumenty, wypowiedzenie, czy rozwiązanie, czy nawet dokumenty rozwodowe. Moi drodzy, co więcej się będzie działo? Księżyc dzisiaj jest w znaku Strzelca od godziny 14:39, przepraszam, od godziny 4:39 rano. I tutaj Strzelec przede wszystkim nastraja nas radością i optymizmem i bardzo dużą chęcią do działania, a więc naprawdę mamy ochotę działać, mamy ochotę się wyswobadzać z różnych rzeczy, mamy ochotę po prostu wyzwalać się, tak? Bo to jest, słuchajcie, wyzwolenie. Strzelec to też jest właśnie wyzwolenie. Budzi się w nas pragnienie przeżywania przygód, dalekich podróży, może i nawet bardzo ekscytujących romansów. I oczywiście to się staje tutaj bardzo silne. Nasze plany mogą dzisiaj być bardzo dalekosiężne, przedsięwzięcia mogą mieć naprawdę wielki rozmach. Oczywiście bardzo chętnie tutaj wracamy do jakichś kontaktów, można powiedzieć, starych, no jak to się mówi, sprzed potopu świata. <laughs> Możemy się tutaj dzisiaj też dość chętnie powoływać na jakieś znajomości, nawet z dalekich krajów. Moi drodzy, i właśnie wielkim powodzeniem cieszą się wszelkie sprawy, które nie wymagają takiej drobiazgowej dłubaniny, które wymagają przede wszystkim niezależności i natychmiastowego działania. Moi drodzy, no cóż, należy uważać, żeby też jakieś sprawy rozpoczynane, ale tutaj nie będziemy rozpoczynać, a zakończać w dniu takim, gdzie strzelec panuje na nieboskłonie, moi drodzy, żeby to wszystko miało jakieś podstawy materialne. Oczywiście unikajcie też chwalenia się. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest dniem takim, gdzie trudno też jest strzec sekretów, więc na to uważajcie, zwróćcie na to uwagę, bo tutaj wasze sekrety mogą wyjść na jaw, ale również i cudze sekrety i to może po prostu spowodować niepotrzebne zamieszanie. Dzień przede wszystkim też będzie sprzyjał w jakimś sensie nauce, może tutaj religii i charytatywnym jakimś działaniom. Oczywiście dzień też sprzyja reklamie, ale w dniu o wibracji liczby 9 nie zaczynamy żadnej reklamy, nie rozpoczynamy, wręcz przeciwnie, tak? Powinniśmy jakieś nieudane przedsięwzięcia reklamowe na przykład w dniu dzisiejszym zakończyć.
Jeśli chodzi o dietę, moi drodzy, no to cieszą się tutaj powodzeniem dzisiaj potrawy bardzo proste i najlepiej, gdyby były z jakichś egzotycznych krajów. Organizm domaga się bardzo dużej ilości białka, kuszą nas dzisiaj fast foody, wietnamskie budki z jedzeniem, budki jakieś, słuchajcie, tam jedzenie na telefon i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, jeśli chodzi o strój, to wybieramy tutaj stroje bardzo takie sportowe, wygodne albo sportowa elegancja. Raczej unikamy garsonek, jakichś garniturów ciasnych i moi drodzy, tutaj wybieramy dość proste ozdoby i nie jesteśmy skorzy do używania dużej ilości makijażu. To dotyczy pań oczywiście, no i niektórych panów. Moi drodzy, miłość, no to obietnice mogą mieć tutaj <laughs> i wielkie emocje, wielkie pole do popisu, moi drodzy. Mamy chęć nawiązywania romansów, no ale pamiętajcie, że jakikolwiek romans nawiązany w dniu o wibracji liczby 9 niestety się nie ostoi i tu nie ma co po prostu. To może być tylko co najwyżej romans, i który może przynieść jeszcze więcej strat i problemów niż zysków. Mamy dzisiaj też tylko ochotę się jeszcze wyłamywać z takich kulturowych schematów, więc może przy okazji wibracji liczby 9 na przykład zakończymy jakąś swoją taką niechęć może do jakichś takich barier i tutaj te bariery troszkę będziemy chcieli przekraczać, tak? To duża jest też tendencja do niezależności dzisiaj, więc jeśli chodzi o pole osobiste, na cuda bym tutaj wielkie nie liczyła. Moi drodzy, co więcej, na nieboskłonie o godzinie 6:29 będzie miała miejsce kwadratura Księżyca z Jowiszem. To spowoduje, że w ogóle nie będziemy się liczyli z radami i wskazówkami naszych przyjaciół. Moi drodzy, możemy się momentami troszkę niewłaściwie zachowywać i oczywiście możemy też, co po niektórzy, mieć dużą skłonność do przesady. I to wszystko, słuchajcie, sprzęgnie się oczywiście o godzinie 13:30 z pełnią Księżyca w znaku Strzelca i również jego całkowitym zaćmieniem. I to jest taki moment, kiedy przyjdą pewnego rodzaju decydujące rozstrzygnięcia. Może nam troszkę towarzyszyć nerwowy nastrój, możemy być troszkę poirytowani i znużeni. Zatem, moi drodzy, no, trzeba sobie tutaj zdać z tego sprawę, że to dzień może być taki właśnie troszkę wybuchowy. Niektóre rzeczy mogą bardzo szybko i głośno, z wielkim hukiem się zakończyć. No, sekrety mogą tutaj wyjść na jaw i różne, różne inne dziwne historyjki. Moi drodzy, no cóż, to tyle było astrowstępu, a ja już teraz zapraszam Was na kartę. Pamiętajcie tylko, że dzisiejsza pełnia jest właśnie pełnią bardzo silną, bardzo intensywną i zaćmienie, którego dzisiaj dozna, że tak powiem, doświadczy Księżyc, to jest, słuchajcie, taki bardzo istotny punkt, że tak powiem, zwrotny w naszym życiu i u wielu z Was efekty tych zaćmień będzie można oglądać mniej więcej za około pół roku.
A ja już zapraszam na kartę. Moi drodzy, numerologia i astrologia już jest za nami. Przypomnę, mamy środę, 26 maja 2021 roku. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 9. Moi drodzy, księżyc mamy w znaku Strzelca i dzisiaj on tam osiągnie pełnię i również zaćmienie o godzinie 13:13. Przypomnę, że w tradycyjnej astrologii dzisiejszy dzień jest pod władaniem Merkurego, tego właśnie kochanego Merkurego Hermesa, ciekawego bożka. Poprosimy teraz aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaków zodiaku, 26 maja 2021, środa. Barany, byki, bliźnięta, raki, lwy i panny. No dobrze, moi drodzy, dla osób spod znaku <laughs> barana wylosowałam kartę trójki buław. No więc słuchajcie, dzisiejszy dzień to jest faktycznie taki dzień, w którym powinniście zakończyć wszelkie jakieś dziwne sprawy wlokące się za wami, zakończyć przede wszystkim jakieś takie sprawy, wyciągnąć wnioski, podsumować. Takie sprawy, które no, gdzieś tam was troszeczkę, można powiedzieć, życiowo przeorały. To jest taki moment. To jest, słuchajcie, dzień odchodzenia naprawdę od wszelkich problemów, od wszelkich dziwnych sytuacji życiowych, wyciąganie wniosków, zabieranie tych doświadczeń jako no, po prostu najcenniejszego daru jakiejś niefortunnej sytuacji, bo to tylko tak można naprawdę, słuchajcie, sobie to wszystko później w głowie przetłumaczyć i przetrwać. Czego żeśmy się nauczyli w danym momencie, czegośmy się nauczyli w danej sytuacji. Jeśli chodzi też o sprawy zawodowe, to tutaj widzę, że dużo właśnie baranów będzie zbierało jakieś wyniki, podsumowania robiło, sprawdzało. No i też po prostu będziecie od jakichś rzeczy, które są niezbyt udane do końca, będziecie od tego odchodzić. Dzisiaj jest taki dzień, gdzie jesteście przyjacielem sami dla siebie, opowiadacie się po swojej stronie, stajecie po swojej stronie, zbieracie wszystko, jak to się mówi czasami, te zabawki z piaskownicy i idziecie w innym zupełnie już kierunku, tak? Oczywiście bogatsi o te wszystkie doświadczenia. Bardzo ciekawy, słuchajcie, dzień.
To też jest przygotowywanie się, bo dzisiaj też właśnie będziecie się przygotowywać do nowej drogi jakiejś życiowej, bym powiedziała, albo nowego stylu życia, systemu myślenia, tak? Tutaj takie właśnie już nie roztrząsam przeszłości. Rycerz denarów, moi drodzy, to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku byka. Generalnie wasza karta, wasz żywioł, bo to jest żywioł ziemski. Moje drogie byki, przede wszystkim dzisiaj działajcie zgodnie z jakimś rytmem, zgodnie z jakimś planem. Trzymajcie się tego planu. Lepsze jest bardziej powolne i metodyczne działanie niż działanie z takiego po prostu z poziomu takiej brawury, bym powiedziała. Byki mają się po prostu tutaj zająć też wszelkimi sprawami, które nie mają już racji bytu, które nie rokują już niczego. Bo słuchajcie, rycerz denarowy też czasami każe się tutaj zastanowić nad takimi sprawami, powoli, na spokojnie każe się zastanowić, że angażujemy się, w co my się angażujemy, że może angażujemy się w coś, co już tak naprawdę jest niewarte zachodu, jest niewarte naszego zainteresowania, jest niewarte już po prostu, to czegoś nie ma, to są sytuacje życiowe, to są czasami jakieś dziwne partnerstwa, to są różne dziwne współprace. I moi drodzy, to jest taki moment, w którym po prostu powoli trzeba sobie zdać z tego sprawę, że w co jesteście zaangażowani, trzeba tutaj zweryfikować, co jestem zaangażowany, zaangażowana, w rzeczy, które no, troszeczkę już nie mają racji bytu, nie, już się wykończyły, już się wypaliły, wykruszyły. Moi drodzy, i rycerz denarów też mówi o takiej sytuacji. No nie wmawiaj sobie, że jest dobrze, kiedy jest źle. Zweryfikuj właśnie to. Czy sobie nie wmawiasz, tak? Czy sobie nie wmawiasz, że jest dobrze, jak jest źle, że przetrwasz, dasz radę i tak dalej, i tak dalej, tak? Z tymi sprawami się wszystkimi zajmij. Tym, co sobie tutaj po prostu sam robisz, czy sama robisz jakieś przysłowiowe pranie mózgu, tak? No to tym się zajmij po prostu. I tutaj przygotuj dobry plan działania i wiedz, że trzeba się z pewnych rzeczy ewakuować, które już dawno straciły na wartości, które nie są już dla Ciebie ważne. To też są, słuchajcie, nierozwijające się związki, związki, w których nie ma przyjaźni, to są też nierozwijające się sytuacje zawodowe, tak, które są po prostu niesatysfakcjonujące. No po prostu coś już po prostu spowolniło swój rytm, już się wypaliło. Moi drodzy, siódemka denarowa to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku bliźniąt. Bliźnięta też tutaj po prostu wiedzą, że mają do podjęcia jakieś ważne decyzje, mają do podjęcia jakieś kroki, ale troszkę mogą się z tymi krokami ociągać. Może tutaj jest dla Was taka rada, że po pierwsze, jeżeli macie jakieś sprawy, które bardzo długo się wloką, bardzo długo się ciągną, no to może warto by tutaj dzisiaj to wszystko zweryfikować Też wyciągnąć wnioski z sytuacji, w które byliście zaangażowani. Siódemka denarowa też mówi, żeby po prostu momentami na pewne rzeczy poczekać. Poczekać. No i w zależności od tego, na co tutaj czekacie, z czym tutaj jest to czekanie związane. Czy to są po prostu, słuchajcie, takie sytuacje pod wpływem impulsu, więc jeżeli miałoby tutaj dojść do działania waszego pod wpływem jakiegoś impulsu i nieprzemyślanego działania, no to warto by, moi drodzy, tutaj się troszeczkę nad tym wszystkim zastanowić i zastosować tutaj właśnie taką taktykę siódemki denarowej, że czekam, tak? Czekam, czekam, chwilowo poczekam na rozwój sytuacji. A jeżeli jesteście po prostu w takich historiach, w takich sytuacjach, że tutaj czekacie nie wiadomo na co, nie wiadomo po co i to tylko, słuchajcie, tutaj, nie wiem, zżera wasz czas. Mało tego, jeżeli prowadzicie jakieś biznesy swoje własne, no to ja tutaj widzę, że są takie osoby, gdzie te biznesy już troszeczkę zaczęły, że tak powiem, zżerać oszczędności. Jeżeli coś zżera oszczędności albo zżera zaoszczędzone przez Was jakieś siły, czy jakaś sytuacja, no to po prostu trzeba tę sprawę tutaj dzisiaj uporządkować i w końcu podjąć jakieś decyzje i takie rozsądne, porządkujące kroki. Nie działamy nagle pod wpływem impulsu co do jakiejś sytuacji, które są całkowicie może wcale nie jakieś tam dziwne, tylko po prostu, moi drodzy, przeczekujemy, a rzeczy, które faktycznie się tutaj gdzieś tam ciągną już jak flaki z olejem bardzo długo i po prostu to żeruje na waszej energii, nie macie tutaj jakieś swoje zasoby już tutaj bardzo, bardzo że się zaangażowali, no to trzeba się tutaj właśnie nad tym zastanowić. Wszelkie, czy to już trzeba właśnie zakończyć, tak? Więc wszelkie sprawy, gdzie jest za dużo zaangażowane waszych zasobów i zamiast odcinać kupony od tego, to wy tam tylko odcinacie sobie, tak? Coś tam, więc tu już jest to do przemyślenia i te sprawy ewentualnie są do pozakończenia. Moi drodzy, dwójka kielichów to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku raka. Chyba najprzyjemniejsza, najsympatyczniejsza, aczkolwiek trójeczka buław też jest bardzo sympatyczna, też ją lubię. Króla buław od czasu do czasu lubię. <laughs> Zaraz Wam powiem dlaczego. No ale dobrze, moi drodzy, dwójka kielichowa natomiast jest bardzo sympatyczną kartą. Ale ona tutaj mówi wyraźnie też, zajmij się, drogi raku, wszystkimi sprawami, kontraktami, umowami, w które jesteś po prostu zaangażowany. Zajmij się też jakimiś sprawami, które Cię angażują emocjonalnie, jakieś stare takie historie, słuchajcie, no nie wiem, sprzed potopu świata, jakieś takie miłostki i tak dalej, i tak dalej. Uporządkuj wszystko to, co blokuje tutaj drogę do siebie. Co blokuje drogę? Być może są to umowy, jakieś są to kontrakty, bo też mogą być takie jakieś kontrakty, spółki i inne rzeczy, ale też może jakieś dziwne umowy sercowe, tak ja tutaj, nie wiem, będę czekać na ciebie, no aż uschnę w ogóle, a ty tam wcale nie schniesz, tylko nie wiadomo co tam robisz, ale tam osoba sobie siedzi i mówi, że czeka aż tak, no ja czekam, ja poczekam, ja czekam, jestem wierna, nie wiadomo czemu, nie wiadomo komu i jak ta, niczym ta hrabina Kozel siedzę w wieży, tak?
No, a później nawet biedna nie zauważyła, jak drzwi zostały otwarte, tak, że została uwolniona. Nie mogła po prostu w to wszystko uwierzyć. Nie widziała, no nie wiedziała, nie widziała swojej przyszłości. Więc to taki jest właśnie moment, moi drodzy. Trzeba się tutaj oswobodzić, wyswobodzić, też może z jakichś ograniczeń dotyczących kontaktów i komunikacji. Coś trzeba zamknąć. Dziewiątka mówi, pozamykaj różne sprawy, pozamykaj różne sytuacje. Może trzeba zamknąć jakieś nieudane kontakty, może właśnie się jakiś pijaweczek trzeba pozbyć, może to są nawet pijaweczki z przeszłości, które blokują do ciebie drogę osobom z przyszłości, tak? Wszelkiego rodzaju współpracę, no i też takie wewnętrzne widzę tutaj dogadanie, tak? Czyli się też trzeba troszeczkę wewnętrznie dogadać, trzeba się wewnętrznie ze sobą skomunikować. Moje drogie raki, trzeba sobie zdać sprawę, że sytuacje, w których żeście się znalazły, to nie jest wina innych ludzi, tylko to jest po prostu efektem jakichś tam działań czy wybranych lekcji życiowych. I to jest właśnie taki moment, żeby też się troszeczkę tu ze sobą pogodzić, zamknąć ten temat, dogadać. Król buław, moi drodzy, to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku lwa. No i teraz, moje drogie lwy. <clears throat> Król buławowy mi się też bardzo często właśnie kojarzy z osobą spod znaku lwa, no bo to wiadomo, to jest trygon ognia, ale moi drodzy, o czym on mówi? On mówi o tym, że ktoś jest zaangażowany w kilku miejscach, ktoś jest zaangażowany w kilku pracach, czasami ktoś jest zaangażowany w kilku relacjach. I za dużo czasu poświęca kilku może sprawom na raz, tak, kilku relacjom na raz. I to jest tak, albo wy, moje drogie lwy, jesteście w takiej sytuacji i po prostu może za dużo srokę za ogon chcecie trzymać, ciągnąć, więc trzeba to po prostu tutaj pozakańczać. Może sami jesteście w takiej sytuacji osobistej, którą by trzeba było po prostu uporządkować. Jak to się mówi, dwóm królom służyć nie można, albo dwom panom. Moi drodzy, no i osoby spod znaku lwa, jeżeli wy jesteście w takiej sytuacji zaangażowani, że ktoś po prostu sobie robi z was takie opcje awaryjne i tak dalej, i tak dalej, no to ja tutaj widzę, że lwy też powinny wziąć sprawę w swoje ręce i powinny bronić siebie. Dziewiątka i dzisiejszy dzień, słuchajcie, mówi o tym też, broń siebie, broń swoich granic. Nawet jeżeli by ci się wydawało, że masz stracić, to po prostu broń się, tak? Bo lepsza jest obrona i strata jakiejś tam pozycji w obronie niż poddanie się, tak? To jest najważniejsze, moi drodzy. No, przejęcie po prostu kierownictwa i kontroli nad własnym życiem. To jest bardzo ważne, słuchajcie. Dyrektorowanie. Trzeba być dyrektorem swojego życia, swojego czasu. No i cóż, no trzeba też ten czas uporządkować. Więc tutaj też jest to porządkowanie spraw relacyjnych dla co po niektórych lwów, w zależności od tego, jak tutaj się te lwy w tej sytuacji odnajdują. Jeżeli wy jesteście zaangażowani w jakieś takie relacje, świadomie, no to tutaj trzeba to uporządkować. Jest to ostatni taki dzwonek, mogłabym rzec. Natomiast Jeśli lwy mają kogoś takiego i ten ktoś jest po prostu bardzo zajęty i sam nie wie czym, to można go po prostu w odpowiednim kierunku pokierować, tak? No, pokierować go, żeby wiedział, czy ma skręcać w prawo, czy ma skręcać w lewo, bo jeżeli nie wie gdzie, no to trzeba mu pomóc zdecydować. A Wy to możecie zrobić doskonale. Moje drogie panny, dla pań wybrałam kartę piątki buław. Słuchajcie, troszkę takiej wewnętrznej walki, troszkę takiej szarpaniny, może bez celu, może mniej, może bardziej. Konkurują w Was sprzeczne emocje, sprzeczne uczucia i różne dziwne sytuacje. Uwaga na wybuchy emocjonalne. No i oczywiście, moje drogie panny, tutaj panny to muszą uważać na to, żeby znowu im nie skoczyło ciśnienie. Pannom nie może dzisiaj skoczyć ciśnienie, bo może Wam skoczyć z jakiegoś powodu, słuchajcie, tutaj ciśnienie. Różne wizje, różne opcje, różne sytuacje. Słuchajcie, czas konkurencji. Więc jeżeli jesteście tutaj zaangażowane, Wy też, moje drogie panny, w taką sytuację osobistą, że trzeba gdzieś może z kimś konkurować, albo trzeba konkurować o czas, albo o coś tam, no to też trzeba byłoby to po prostu, moje drogie panny, zweryfikować i ewentualnie w dniu dzisiejszym pozakańczać. Piątka buław i dziewiątka na nieboskłonie, czy dziewiątka z naszego tutaj działania wszechświata, tak? I na nieboskłonie to, co się dzieje, pełnia. Więc słuchajcie, tutaj pewne rzeczy mogą troszeczkę być skrajne. Możecie dzisiaj troszkę, moje drogie panny, wybuchnąć. Właśnie, dlatego mówię, no proszę uważać na ciśnienie. Takie różne sytuacje Wam się mogą troszeczkę, bym powiedziała, takie zdrowotne przytrafiać. Dlaczego? No dlatego, że po prostu coś w sobie tłumicie za długo, za często. Trzeba po prostu z tym też zrobić, moi drodzy, porządek. Nie konkurujemy o partnera czy o partnerkę. Trzeba sobie zdać z tego sprawę, że to są troszeczkę sytuacje nie fair. I trzeba po prostu też jasno i zdrowo postawić granice. Tutaj jest też to moment, słuchajcie, takiej konkurencji międzyludzkiej. Jeśli chodzi na przykład o pracę czy coś takiego, moje drogie panny, no to cóż, nie poddawajcie się tutaj też bez walki. Ta karta mówi, nie poddawajcie się bez walki, ale jeżeli to już jest naprawdę jakaś bardzo długotrwająca sytuacja, kiedy nie widzicie już sensu tego, no to w dniu dzisiejszym możecie to po prostu zakończyć. Tak? No taka historyjka, moi drodzy. Może się też zakończyć u niektórych z Was samo z siebie naturalnie właśnie jakiś okres takiej dziwnej rywalizacji i okres takiej, jakaś sytuacja, która Wam podnosi, moje drogie panny, ciśnienie, może z Waszego życia dzisiaj odpłynąć. Samoistnie, będzie sama taka miła i się zakończy. <laughs> Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną aurę.